Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dziś widzicie już po tytule, zapraszam Was na haul z Ikei. Kupiłam kilka rzeczy ostatnio właśnie w Ikei, tak żeby trochę odświeżyć też wystrój mieszkania, więc mam nadzieję, że może troszeczkę się zainspirujecie i że z przyjemnością obejrzycie ten film. Zacznijmy może od rzeczy takich tekstylnych. Mam tutaj telefon, będę się posiłkować, żebyście wiedzieli, znali wszystkie ceny. Więc zacznijmy od poszewek na poduszki. Za mną, jak widzicie, tutaj jest sofa, więc uznałam, że jest wiosna, mieszkamy tu już prawie dwa lata, mamy cały czas prawie te same poszewki na poduszki, zmieniamy je tylko na święta Bożego Narodzenia, więc uznałam, że należy mieć więcej tych, tych poszewek, dlatego też, jako że mamy poduszki z Ikei te pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, kupiłam kilka poszewek. Tutaj mamy takie, to są w ogóle poszewki Gruli, są w kilku kolorach. Tutaj mam taką musztardową, dwie sztuki i słuchajcie, ta musztardowe, one w ogóle kosztują dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę, więc mam dwie takie zielone, dwie takie piękne butelkowo-zielone, dwie takie, tutaj są musztardowe, dwie butelkowo-zielone, jak widzicie, pod kolor naszych krzeseł w jadalni, prawie identyczne, no powiedzmy, więc tutaj też dwie zadyszkę. No i jeszcze jest, mamy dwie takie ciemnoszare, te znowu są bardzo podobne odcieniem do koloru naszej kanapy, więc też się na nie zdecydowałam. No i jedną taką wzięłam na próbę, ona akurat kosztowała siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, ona jest taka lekko turkusowa, trochę morska i ona też ma taki lekki wzorek, nie wiem, czy to widzicie, takie lekkie tłoczenie i ta jest zdecydowanie cieńsza jakby tak w dotyku, w odczuciu niż te Gruli, więc jeśli chcecie chyba coś bardziej porządnego, to wybierzcie to Gruli. Tutaj jest Ebbatilda i również jest to poszewka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I teraz lecimy dalej. Z takich jeszcze większych rzeczy to Wam tutaj pokażę ochraniacz na materac. Ostatnim razem, dwa lata temu właśnie kupiliśmy sobie ochraniacz na materac. My mamy metr osiemdziesiąt na dwa metry łóżko i powiem Wam, że mimo, że ja piorę ten ochraniacz prawie przy każdej wymianie pościeli, no to on już też nie wygląda zbyt świeżo, wiecie, to jest dwa lata, my śpimy tam codziennie, więc uznałam, że wymienimy sobie po prostu ten ochraniacz. I teraz tak, ten kosztował sześćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast tamten, który mamy obecnie, kosztował sto trzydzieści, ale uznałam, że w sumie A spróbujemy ten tańszy. Nie mam zielonego pojęcia, czym one się między sobą różnią, jeśli mam być szczera. No ale zobaczymy, jak sprawdzi się ten. Tak jak wspomniałam, to jest metr osiemdziesiąt na sto, na dwa metry i to jest Ludors. Ludros. Ludros się nazywa ten ochraniacz. sześćdziesiąt dziewięć złotych, który właśnie mi spadł w tym momencie. Kupiłam taką, taki pojemnik, bo jak wiecie, pojemników nigdy za wiele. Czekaj, tylko znajdę jego cenę, on chyba kosztował cztery złote. Tak, on kosztował cztery złote, taki pojemnik. Trochę średni kolor, wolałabym, żeby był biały, ale gdzieś w szafce na pewno y, się przyda, nie zginie, więc za czwóreczkę taki pojemnik. Y, I słuchajcie, mam też taką fajną tackę bambusową, ona kosztowała dziesięć złotych. Myślę, że będzie fajna na jakieś takie owoce le-, w, w lecie tutaj postawione na stole. Teraz nam tutaj na stole stoi taki koszyk też y, naturalny, to jest chyba ta trawa y, jakaś tam, więc taki mam kosz, taki mam jakby półmisek teraz. Jak wiecie, są tutaj jeszcze takie zielone, piękne y, dekoracje, mam też takie ceramiczne z Home and You, ale ten talerz uważam, taki półmisek, uważam, że też fajnie się sprawdzi i się przyda i on kosztował dziesięć złotych, więc cena również była mega atrakcyjna. E, ostatnia taka rzecz, która jest do, e, do dekoracji, powiedziałabym, to są świece, <laughs> ale to nie są byle jakie świece, bo to są świece LEDowe. To y, kupiłam je tak naprawdę y, najbardziej z myślą o balkonie, żeby y, wieczorami móc sobie takie fajne nastrojowe światełko zapalić, kiedy y, siedzimy. Mamy tam też światełko osobno, ale myślę, że to też nada fajnego klimatu. W zeszłym roku miałam takie zwykłe świece, ale wiecie, tam się to szybko brudzi, potem też nie fajnie to wygląda, a te takie właśnie LEDowe fajnie, lek, fajnie można mm, potem wyczyścić. Już Wam pokazuję, jak one świecą. O, tak one świecą, tak wygląda niezaświecona, tak wygląda zaświecona. Myślę, że daje naprawdę fajny klimat. Tu w ogóle mam wrażenie, że da się ustawić coś. Jeszcze tego nie rozkminiłam za bardzo, ale yy, ogarniemy. Ona tak, jak widzicie, lekko daje takie nieregularne światło, tak właśnie, tak jakby iskrzy jak yy, zwykła świeca. Jest naprawdę bardzo fajne. Jak widzicie, trzy rozmiary, trzydzieści pięć złotych. Były też tańsze, nie ukrywam, te świece LEDowe w Ikei, ale y, je zamawiałam z odbiorem w punkcie, no i tam właśnie ten punkt, jakby te świece były niedostępne do odbioru w punkcie, więc zdecydowałam się właśnie na te. Mam tutaj też kilka rzeczy takich do kuchni. Zacznijmy od takich miseczek.
My mamy te miseczki z tej, w ogóle prawie całą zastawę mamy z tej tańszej serii z Ikei i mamy też taką lepszą zastawę z Ambition, ale ona jest biała. A tak doszłam do wniosku, że trochę koloru w kuchni też nie zaszkodzi. E, kolor. Mamy biało-czarną kuchnię, będziemy miały, mieli biało-czarną zastawę i kupiłam takie cztery miseczki. One y, wyglądają tak, słuchajcie, one kosztowały jakieś grosze, chyba pięć złotych za sztukę, o ile się nie mylę. Tak, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za sztukę, tutaj Wam pokażę pod światło. Są takie w sam raz, nie są za duże, nie są za małe. Są w takim y, kolorze, one nie są czarne, one są takie bardzo ciemno-szare. Y, jedyny minus tych y, naczyń koloryzowanych, powiedziałabym, z Ikei, to to, że jeśli one Wam się gdzieś już czerbią czy obiją, y, to po prostu pod tym jest, ta ceramika jest biała, więc to potem nie fajnie wygląda, ale jeśli Wam to nie przeszkadza, albo jeśli po prostu, to też można szybko, łatwo i niedrogo wymienić, bo pięć złotych za taką miseczkę to jest naprawdę niedużo, no to yy, myślę, że one się też fajnie sprawdzą i Wam polecam. Ja, tak jak wspomniałam, kupiłam cztery. I słuchajcie, kupiłam też, zamówiłam też szklanki. My te szklanki mamy, to są takie szklanki przeźroczyste i one mają jeszcze taką y, podstawkę z kauczuku. Kolejne dwie sztuki, mamy już ich chyba z sześć albo osiem, więc kolejne dwie sztuki, żeby było ich więcej, tych większych. I jedną sobie zamówiłam, tą malutką. Ja to małe lubię na takie szybkie poranne kawy albo jakąś herbatę, żeby też za dużo, jeśli wiem, że nie mam na przykład czasu, a chcę się czegoś napić, żeby nie lać do tych wielkich kubków, tylko taki mała szklanka naprawdę super się sprawdza, ja Wam je bardzo serdecznie polecam. No ale z tej samej serii zamówiłam też inne kubki, powiedziałabym, bo to już są kubki, jak to jest szklanka, fajna. Ona też jest fajna, bo ona jest dość niska, ale jest szeroka, dużo naprawdę pomieści. Kupiłam taką białą. Myślę, że wygląda tak bardziej elegancko, to jest taka na co dzień, a to jak na przykład jeśli ktoś przyjdzie, to fajnie będzie zaserwować właśnie w takim białym, nieprzeźroczystym szkle. No i te też kupiłam cztery. Tutaj mam dwie. I tutaj mam dwie. I teraz jeszcze Wam podam ceny tych szklanek. Słuchajcie, te kosztują osiem złotych za sztukę. Te białe, te przeźroczyste, duże kosztują pięć złotych za sztukę, natomiast te, ta najmniejsza, ona jest za bodajże trzy złote. Czekajcie, już Wam powiem tak, równe trzy złote. Więc uważam, że y, bardzo fajne szklanki, ja je bardzo lubię, stosujemy, wiecie, używamy ich codziennie. One się też jakoś nie biją, nie tłuką, odpukać, jeszcze żadnej nie zbiliśmy, więc ja Wam bardzo serdecznie polecam.
I tak naprawdę ostatnia rzecz, którą tutaj mam, to takie, taki zestaw, powiedziałabym, taki sobie stworzyłam, takich półmisków. One nie są zbyt duże, ale myślę, że fajnie się też sprawdzą, żeby jeśli ktoś, jeśli będę serwować jakiś obiad, jeśli ktoś przyjdzie, jakieś przekąski na nich poukładać. Mam tutaj takie dwa małe półmiski i one mają, moi drodzy, rozmiary, zaraz Wam powiem, bo tutaj na nich nie piszę, tylko piszę na telefonie. One dziewiętnaście na dziesięć, takie dwie sztuki. I każda z tych półmisków kosztowała dziesięć złotych, więc myślę, że na jakieś przekąski, na jakieś słodkości do kawy bardzo fajnie ułożyć właśnie na tym i nie wiem, czy widzicie, ale to do siebie po prostu pasuje. Mam taką jedną większą, taki większy półmisek i on kosztował, już Wam mówię, to jest w ogóle wymiar dwadzieścia cztery na trzynaście i on kosztuje trzynaście złotych. Więc tutaj mogę Wam tak pokazać różnicę między nimi. Jest ciut większy. No i największy to jest trzydzieści jeden centymetrów na siedemnaście i on za sztukę kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i tutaj już naprawdę można pomieścić sporo, więc taki sobie też komplet zamówiłam i tak naprawdę powiem Wam, że to są y, wszystkie zakupy, jakie zrobiłam w Ikei. Ym, ja się czaję na y, takie małe biureczko, bo chciałabym sobie troszeczkę tam przeorganizować mój taki nasz pokój, powiedzmy biurowy, ale to jeszcze się zastanawiam, więc jeśli dojdzie do skutku kupno tego biureczka, na pewno zamówię jeszcze masę innych rzeczy, więc będzie kolejny haul. Za ten bardzo serdecznie Wam dziękuję, mam nadzieję, że może troszeczkę Was zainspirowałam tymi zakupami. Dajcie mi koniecznie znać, którą, może którąś z tych rzeczy macie też w swojej kuchni, salonie czy łazience. Bardzo jestem ciekawa, dajcie właśnie koniecznie znać w komentarzach, zostawcie proszę kciuka do góry, subskrypcję na dole, no i oczywiście widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Pa, pa!